Witajcie stoicy. Kolejne spotkanie na kanale Pionkiem w figury. Czytamy list, list szesnasty z naszej książki Listy moralne Seneki. No, zdanie wytłumaczenia, zazwyczaj nagrywam te odcinki w weekend, publikuję je w weekend, w sobotę albo, albo w niedzielę. Tym razem muszę to zrobić wcześniej, ponieważ jakby to powiedzieli Francuzi, je dois faire des valises, czyli mówiąc po naszemu, muszę zrobić walizki, czyli mówiąc jeszcze bardziej po naszemu, pakuję się, ponieważ rozpoczynam urlop. Będę się starał mimo wszystko publikować te odcinki, ale przez najbliższe dwa tygodnie być może będą się pojawiały w takich trochę innych konfiguracjach, nie sobotnio-niedzielnych, ale na przykład właśnie czwartkowo-piątkowych, bo w weekendy będę miał zamiar się przemieszczać z miejsca w miejsce. Mam nadzieję, że będę miał tam dostęp do internetu. No, pozostając trochę w ramach języka francuskiego, można by powiedzieć takie zdanie: J'irai faire la connaissance de la culture musulmane. Nie wiem, czy to jest bardzo idealnie wymówione, ale najlepiej jak potrafię. E, czyli po prostu jadę zapoznać się troszeczkę z kulturą muzułmańską. Coś o tym może powiem nie tyle tutaj na kanale, bo tutaj stoicyzm, tutaj Seneka, ale właśnie na poniedziałkowym Imperatorze. Poniedziałkowy Imperator, jak już wiele osób wie, bo zapisaliście się, jest to taki e-mail, który wysyłam w każdy poniedziałek i te e-maile też będą dochodziły do wszystkich zapisanych. A w tym e-mailu daję jedną myśl Marka Aureliusza razem z moim komentarzem, a tam zawsze jeszcze pod spodem dodaję jakieś rzeczy ekstra, tak powiedzmy luźniej powiązane ze stoicyzmem i być może tam właśnie powiem coś o, o tej mojej muzułmańskiej wyprawie, którą no, już niebawem rozpocznę. Także tyle w formie takiego wstępu. Zapraszam wszystkich, którzy subskrybują mój kanał, oglądają te filmiki, a jeszcze nie zapisali się na poniedziałkowego Imperatora, żeby odważyć się, kliknąć w link w komentarzach, w opisie tego filmu. Tam prosty formularz Google, gdzie zostawiacie swój adres e-mail i potem w każdy poniedziałek wjeżdża do Was na białym koniu Marek Aureliusz, a za nim ja dreptam jako taki giermek, tłumacząc, co mistrz ma do powiedzenia, bo nie wszystko, co z wysokości konia mówi do nas maluczkich, dociera naszych uszu, więc potrzebny jest taki giermek, który coś tam szepta. No i tutaj te, tę rolę ja dla siebie wybrałem. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy do listu szesnastego z listów moralnych Seneki Młodszego, zwanego za życia filozofem. Cóż za zaskoczenie. Zapraszam.
Słowo się rzekło, zaczynamy list szesnasty. Wtóruje nam oczywiście pan Ludek, który tam, jak to sobie ostatnio wybrał, siedzi za moimi plecami, coś mi tutaj podrzuca, jakieś myśli, które mam do powiedzenia, powinienem powiedzieć, a one mi umykają. No tak, ale zanim będzie komentarz i jakieś moje myśli, no to najpierw mis- myśli naszego mistrza, powiedzmy, czyli, czyli Seneki. List szesnasty. Seneka pozdrawia swego Lucyliusza. Wiem, iż jest dla ciebie, Lucyliuszu, oczywiste, że nikt nie może żyć szczęśliwie, a nawet znośnie, bez umiłowania mądrości i że to mądrość doskonała czyni żywot ludzki szczęśliwym, choć zresztą, choć zresztą do znośności jego przyczynia się także mądrość niedoskonała. Ale i to, co jest oczywiste, trzeba utwierdzać i przez codzienne zastanawianie się głębiej wrażać. Więcej pracy wymaga osiągnięcie tego, byś postanowień swoich dotrzymywał, niż tego, byś takie szlachetne postanowienia robił. Trzeba trwać i z niezmordowaną pilnością wytężać siły tak długo, aż to, co było tylko dobrą wolą, przemieni się w stałe, dobre usposobienie naszej duszy. Jeśli chodzi o ciebie, wcale się nie przejmuję, jeśli chodzi o ciebie, wcale nie potrzebuję już używać nazbyt wielu słów czy upewnień. Rozumiem, żeś zrobił wielkie postępy. Zdaję sobie sprawę, skąd pochodzi wszystko, co mi piszesz. Nie jest to ani zmyślone, ani ubarwione. Powiem ci jednakże, co myślę. Mam już co do ciebie nadzieję, ale jeszcze nie mam pewności. Chcę, żebyś i ty postępował tak samo. Nie powinieneś zawierzać sobie zbyt szybko i zbyt łatwo. Badaj siebie, staraj się z różnych stron poznawać, tudzież obejrzeć siebie. Przede wszystkim zwróć uwagę na to, czyś postąpił naprzód w filozofii, czy też w samym sposobie życia. Filozofia nie jest sztuką dostępną dla każdego, ani przysposobioną tak, by wystawiano ją na pokaz. Zawiera się ona nie w słowach, ale w istocie rzeczy. I nie służy do tego, by jakoś uprzyjemnić spędzanie dnia, by zmniejszyć nudę próżnowania. Urabia ona i kształtuje ducha, wprowadza ład do życia, rządzi wszelką działalnością, wskazuje, co należy czynić, a czego unikać, siedzi przy sterze i kieruje niebezpieczną podróżą miotanych przez bałwany morskie żeglarzy. Bez niej nikt nie może żyć spokojnie i nikt nie może żyć bezpiecznie. Każdej godziny zachodzą niezliczone okoliczności wymagające porady, której zasięgać należy właśnie od filozofii. Powie ktoś, Cóż mi pomoże filozofia, jeśli istnieje przeznaczenie? Co pomoże, jeśli wszystko jest w mocy Boga? Co pomoże, jeśli wszystkim rządzi przypadek? Niepodobna bowiem ani odmienić tego, co jest nieuchronne, ani zapewnić sobie żadnego zabezpieczenia przed tym, co jest niepewne. Albo zamiary moje uprzedził Bóg, który rozstrzygnął już, co mam czynić, albo też na żadne zgoła zamiary nie wyraża swej zgody przeznaczenie. Cokolwiek z tego jest prawdziwe, Lucyliuszu, a choćby nawet prawdziwe było to wszystko, filozofować jednak musimy. Czy krępuje nas nieubłaganym prawem przeznaczenie, czy rozrządził wszystkim władca wszechświata Bóg, czy bez jakiegokolwiek porządku porusza i obraca sprawy ludzkie przypadek, winna nas podtrzymywać filozofia. Ona zachęci nas, byśmy z ochotą okazywali posłuszeństwo Bogu, byśmy z dumą ulegali losowi. Ona pouczy nas, byśmy trzymali się Boga i cierpliwie znosili przypadki. <clears throat> Lecz nie chcę teraz wdawać się w rozważania, jak daleko sięgają nasze uprawnienia, jeśli to opatrzność sprawuje władzę lub jeśli skrępowanych nas wlecze za sobą ciąg przeznaczeń, albo też jeśli y, panowanie należy do nagłych i niespodziewanych przypadków. Powracam obecnie do tego, by cię przestrzec oraz zachęcić, żebyś nie dopuścił do upadku czy osłabienia polotu twojej duszy. Zachowaj go i utwierdź, by to, co jest polotem, przekształciło się w trwałą właściwość duchową. Już od początku, jeśli cię dobrze znam, rozglądasz się, jaki też podarek przyniesie ten list. Przetrząśnij go, a znajdziesz. Lecz nie dziw się mojej skłonności, ciągle jeszcze jestem szczodry z cudzego. Dlaczego jednak nazwałem to cudzym? Wszystko, co ktokolwiek powiedział, dobrze jest moje. Przytoczę tutaj słowa, które również są wypowiedzią Epikura. Jeśli żyjesz zgodnie z wymogami natury, nigdy nie popadniesz w ubóstwo. Jeśli zaś wedle uroszczeń, nigdy nie zostaniesz bogatym. Natura wymaga niewiele, uroszczenia zaś są bez miary. Niech się skupi u ciebie wszystko, co tylko miał ogół bogaczy. Niechaj los posunie cię daleko poza wszelkie granice prywatnego majątku. Niech okryje złotem, niech ubierze w purpurę, niech doprowadzi do takiego bogactwa i zbytku, iżbyś wymościł cały świat marmurem. Niechaj wolno ci będzie nie tylko mieć, lecz także deptać skarby. Niechaj dojdą do tego posągi i obrazy i wszystko to, co wszelka sztuka wytworzyła gwoli przepychu. Nauczy cię to pożądać jeszcze więcej. Pragnienia zgodne z naturą są ograniczone, rodzące się zaś z fałszywych uroszczeń nie mają gdzie się zatrzymać. Fałsz bowiem nie zna granic.
Kto idzie prostą drogą, dochodzi do jakiegoś kresu. Błąkanie się natomiast jest bez końca. Odsuń się więc od znikomości, a gdy zechcesz dowiedzieć się, czy jakieś dążenie twe wypływa z naturalnego pragnienia, czy ze ślepego pożądania, zastanów się, czy może ono gdziekolwiek się zatrzymać. Jeżeli posunąwszy się daleko naprzód zobaczysz, że wciąż zostaje do przebycia jeszcze dłuższa droga, wiedz, iż nie jest to naturalne. Bądź zdrów. I jakoś tak zawsze tutaj na koniec mówię, że dobiliśmy do brzegu, no więc i tym razem udało nam się dobić do brzegu. Ja schodzę teraz z łódki, zacumować ją właśnie tutaj do pobliskiego takiego pachołka, żeby nie odpłynęła, i za chwilę siadam na ławeczce i będę komentował ten list no, w taki sposób, żeby go troszeczkę przybliżyć Wam wszystkim, którzy dotrwaliście do tego momentu i mam nadzieję przetrwacie ten ekran, który się za chwilę pojawi. Będzie przez dwie trzy sekundy wisiał i potem pojawi się znów moja twarz i zacznę komentować. Także cierpliwości. Troszeczkę cierpliwości, wasza niecierpliwość. Takie zdanie pamiętam z Dobranocki, kiedy to dwadzieścia parę lat temu zasiadałem wieczorem, żeby oglądać pewną kreskówkę, więc przetrwaliście. Dziękuję za waszą cierpliwość. List szesnasty. Ten list szesnasty jest no, znów takim listem, który dla mnie rozpada się na dwie, na dwie części. Pierwsza część to jest taka, w, którym, w, w której Seneka mówi, że mm, ważne jest rozwijanie mądrości, ale to już może dla nas nie jest jakoś zadziwiające z uwagi na to, że no już mamy piętnaście listów wcześniej przerobionych, więc wiemy, że dla stoika dbanie o swój umysł po to, żeby zapanować nad emocjami, nad swoimi reakcjami jest kluczo-, kluczowe. I Seneka tak pojmuje filozofię, bardziej z perspektywy moralnej, pozwoliłbym sobie powiedzieć. To znaczy to, w jaki sposób żyjemy, jest wyznacznikiem tego, jakimi jesteśmy filozofami. Czyli tutaj mniej chodzi mu o teoretyzowanie, a bardziej o praktykę życia, co jest dosyć zaskakujące, kiedy tak zderzy się to z obiegową, powiedzmy taką definicją filozofii. Wydaje się, że jest to skupienie się na pewnych abstrakcyjnych rozważaniach, które no, często niewiele mają wspólnego z rzeczywistością, albo bardzo trudno nam, przeciętnym ludziom, gdzieś te abstrakcyjne rozważania sprowadzić na ziemię. No to tutaj Seneka jest, jak już myślę po tych wszystkich filmikach do tej pory, które nagrałem, Seneka jest pewnym, jest pewnym przeciwieństwem takiej filozofii, bo jego filozofia jest filozofią życia, jest filozofią pewnej moralności.
Można by to tak w skrócie powiedzieć. No i w tym liście Seneka mówi do Lucyliusza, że jest o niego tak spokojny, ale jeszcze nie ma co do niego pewności. To znaczy mówi, że widzi w listach, które Lucyliusz do niego pisze, a których my nie możemy przeczytać, że posuwa się do przodu na tej ścieżce właśnie życia zgodnie z zaleceniami stoicyzmu, ale jeszcze jego wiedza jest wiedzą niedoskonałą. I tutaj pada na samym początku takie ciekawe zdanie. Lucyliuszu, oczywiste, że nikt nie może żyć szczęśliwie, a nawet znośnie, bez umiłowania mądrości i że to mądrość doskonała czyni żywot ludzki szczęśliwym, choć zresztą do znośności jego przyczynia się także mądrość niedoskonała. Lucyliusz jeszcze zdaniem Seneki, tak mu to tutaj delikatnie zaznacza, no ta jego mądrość jest niedoskonała, jeszcze Lucyliusz nie jest stoikiem no, na takim etapie swojego rozwoju jak jego mistrz, czyli starszy od niego Seneka. Ale to też pocieszające dla nas, że nasza mądrość, jeżeli jest niedoskonała, to ona już pozwala nam czynić nasze życie bardziej znośnym. I tutaj potem Seneka rozbija takie wątpliwości, które pojawiają się w wielu z nas. To znaczy, po co mam filozofować, a mówiąc takim bardziej swojskim językiem, po co mam się w ogóle zastanawiać nad czymś, jeżeli o wszystkim decyduje przypadek, albo jeżeli o wszystkim decyduje przeznaczenie, opatrzność, albo jeżeli o wszystkim decyduje Bóg. No bo tak naprawdę wszyscy ludzie, którzy myślą o jakby w takiej szerszej perspektywie, no to mają, zdaje się, tylko te trzy drogi, że mamy Boga, przeznaczenie albo przypadek. I po co nam ta filozofia, jeśli mamy tylko jedną z tych trzech dróg do wyboru? A Seneka mówi właśnie odwrotnie, że filozofia jest nam potrzebna nawet wtedy, gdy, gdyby te wszystkie trzy drogi jednocześnie okazały się prawdziwe, bo filozofia pozwoli nam przetrwać, to znaczy na tym rozchybotanym, pełnym fal e, oceanie e, filozofia pozwoli nam zachować e, pewien spokój, to znaczy zatrzymać się i, i, i złapać oddech, bo w przeciwnym razie moglibyśmy po prostu oszaleć. Filozofia uczy nas spokoju, tak bym powiedział. No przynajmniej ta filozofia stoicka, ona od tego, od tego zaczyna, że najpierw uspokój się, zapanuj nad swoim, nad swoimi emocjami, nad swoimi, myśl, nad swoimi myślami, a dopiero potem wyjdź do świata, dopiero potem próbuj walczyć z falami i, i, i ze wszystkimi przeciwnościami, które stawia przed tobą los. Oczywiście nie jest to takie proste.
Praktyka życia zderza nas i na co dzień pokazuje nam wszystkim, którzy próbujemy trzymać się tych zasad stoickich, że właśnie nasza mądrość jeszcze jest niedoskonała, bo wiecznie ktoś nas wyprowadzi z równowagi, bo wiecznie coś nas denerwuje, bo wiecznie gdzieś tam rozbija się ten nasz spokój wewnętrzny o te fale, którymi no, nasz kadłub, pozostając w tej terminologii, no, jest smagany po prostu przez te fale płynące no, z zewnętrznego świata. Także no, trzeba doskonalić się w mądrości. No, zacząłem od tego nagrywanie tego filmiku, że ja wybieram się na urlop. Ogólnie jest teraz taki okres, kiedy wielu z nas gdzieś wyjeżdża, więc może warto o tym pamiętać właśnie, że, że urlop to też nie powinien być taki czas, w którym się odmurzdzamy, w którym odpuszczamy sobie filozofię, bo, bo ona jest nam cały czas potrzebna i jeszcze nie osiągnęliśmy w niej doskonałości. Także polecam i w trakcie czasu wolnego troszeczkę doskonalić tą swoją mądrość. Tak jak tutaj, zdaje się, dwa listy wcześniej Seneka powiedział, nie chodzi wcale o to, żeby cały czas czytać książki i ślęczeć przy tabliczkach do pisania, cytując tutaj jego list, ale chodzi o to, żeby też wyciągać wnioski z tego, co się już przeczytało, z tego, co nas dotknęło w życiu, analizować, czy nasze zachowania w podobnych sytuacjach e, można poprawiać, czy możemy być lepsi w podobnych sytuacjach. Warto sobie o tym e, pomyśleć. Ja oczywiście, już tak pozostając w tej terminologii wakacyjnej, polecam, żeby wszystkie osoby, które słuchają tych filmików, a listów moralnych nie czytały, żeby może zdecydowały się poczytać tę książkę, bo ona tak naprawdę otwiera się przed nami z każdym kolejnym czytaniem. Ja teraz tutaj z wami czytam ją trzeci raz i, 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 i ciągle tutaj coś nowego dla siebie odkrywam, więc warto nie tylko słuchać, ale też przeczytać tę książkę. No i tutaj na końcu pojawia się jeszcze myśl z Epikura, znów za, pożyczona z Epikura, i znów Seneka używa tutaj tego argumentu, że cóż z tego, że to powiedział ktoś inny. Jeśli dobrze powiedział, to jest moje. Każda dobrze sformułowana myśl wchodzi jako własność dla całego rodzaju ludzkiego. To jest bardzo piękne, że powinniśmy się łączyć, że nie powinniśmy się dzielić w tym, w tym poszukiwaniu odpowiedzi na temat naszego miejsca w świecie na przykład. No i Epikur mówi, jeśli żyjesz zgodnie z wymogami natury, nigdy nie popadniesz w ubóstwo, jeśli zaś wedle uroszczeń, nigdy nie zostaniesz bogatym. I Seneka tutaj pięknie to potem rozwija. Pragnienia zgodne z naturą są ograniczone, rodzące się zaś z fałszywych uroszczeń nie mają gdzie się zatrzymać. Fałsz bowiem nie zna granic. Kto idzie prostą drogą, dochodzi do jakiegoś kresu, błąkanie się natomiast jest bez końca.
Czyli jak, w jaki sposób zastanowić się, czy to, czego pragniemy, jest dobre, można by powiedzieć. Konkretna jakaś rzecz, której pragniemy. Otóż e, trzeba zadać sobie pytanie, czy ta rzecz, czy to pragnienie ma jakiś koniec, tak? To znaczy wszystkie prawa naturalne, czy to, co możemy pragn- pragnąć, a jest jakby częścią takiego naszego życia naturalnego, ma swój koniec. Na przykład ktoś, najprościej mówiąc, pragnie coś zjeść, bo jest głodny, zje i już jest na jakiś czas zaspokojony, mówiąc tak najprościej. Ale też można to w bardziej jakieś takie abstrakcyjne przenosić rejony. Natomiast wszystkie te pragnienia wydumane, czy to, co byśmy użyli tego terminu, który tak często używamy, nadając mu pewne pejoratywne zabarwienie, wszystko to, co płynie z tego konsumpcjonizmu, czy z tego, obrażając trochę wielkiego brata, amerykańskiego sposobu życia, wszystkie te, te pragnienia są złudne, ponieważ one nigdy nie mają końca. To znaczy kupowanie na przykład kolejnych rzeczy nigdy się nie kończy, bo ciągle chcesz mieć więcej, nowszy telefon, nowszy samochód, nowszy komputer i tak dalej, i tak dalej. I Seneka mówi, że te pragnienia, które nie mają końca, są fałszywe, te odrzucajmy. Skupiajmy się tylko na tych, który, gdzie możemy oznaczyć ich koniec. To znaczy, że dojdziemy do jakiegoś punktu, w którym te pragnienie się po prostu kończy. I znów tutaj wiąże mi się to z takim listem, tutaj jednym z tych wcześniejszych, w którym Seneka mówi, że trzeba oznaczyć sobie koniec tego, czego się pragnie i go już nie przekroczyć. To znów jest coś takiego, że to, co naturalne, gdzieś tam się kończy, prawda? I, i, i te pragnienia naturalne też możemy zrealizować i one nie trwają wiecznie. Myślę, że ciekawa jest to refleksja, warto o niej pomyśleć i zastanowić się nad iloma rzeczami myślimy, które wprowadzają nas na taką fałszywą drogę, gdzie zaczynamy się błąkać, bo potrzebujemy na nie więcej pieniędzy najczęściej, prawda? Czasu i pieniędzy, a, a one nigdy nie mają końca. To, to warto się nad tym, myślę, zastanowić. No i w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o list szesnasty. Zresztą i tak mam poczucie, że się rozgadałem. Tak jak powiedziałem na początku, teraz w trochę innych porach ten, te, te filmiki będą się pojawiały w ciągu najbliższych dwóch tygodni. Obiecuję, żeby, że poniedziałkowy Imperator będzie się również normalnie pojawiał, on się będzie normalnie pojawiał, a filmiki no w takich trochę innych, takich trochę innych porach. Także do zobaczenia i, i, i zapraszam wszystkich, którzy subskrybują kanał, oglądają filmiki o Senece, do tego, żeby zapisać się na Poniedziałkowego Imperatora. Pod spodem jest link. Wystarczy zostawić adres e-mail i ja wysyłam taki potem Taką wiadomość w każdy poniedziałek z jedną myślą Marka Aureliusza, która po prostu no, pozwala nam lepiej żyć. No, nie ma co, co tutaj się oszukiwać. W ostatnim nagraniu rozważaliśmy, co by się stało, gdybyśmy uznali, że umarliśmy. No i myślę, że niektórzy ciekawe wyciągnęli z tego wnioski, bo to jest taka komunikacja dwustronna, bo na ten mój e-mail można odpowiedzieć i niektórzy odpowiadają, co jest bardzo miłe dla mnie. Oczywiście cieszę się, jak doceniacie to, co tutaj się dzieje na tym kanale. Także żegnamy się. Ja, Marcin oraz pan Ludek. Kto nie czytał, polecam, żeby poczytać sobie listy moralne w formie po prostu książki, nie tylko słuchać. No i zapraszam, żeby być na tym kanale i szerzyć w sobie i na zewnątrz mądrości Seneki młodszego, zwanego filozofem, dla odróżnienia od Seneki starszego, zwanego retorem. <laughs> Do zobaczenia.